Za nami kilka dni przerwy. Nie było nas trochę, bo mieliśmy problemy i ze stroną, i z obecnością, trochę urlopów, trochę wyjazdów, ale wracamy z 11. odcinkiem Coast to Coast. Z tej strony Piotrek Zarychta.
I Karol Milcarz?
Witajcie, mamy za sobą pierwszy mecz finałów NBA. Pierwszy mecz, który oczywiście przyciągnął ze sobą kilka bardzo ciekawych historyjek. Może zaczniemy od tego, co było, wydaje się, najważniejsze, czyli awaria klimatyzacji. To już druga taka dosyć ciekawa historia w tych playoffach, bo pamiętamy, że początek playoffów to awaria zegarów w Toronto, w hali Raptors, przez co cała czwarta kwarta, końcówka akcji było odliczanie przez speakera, ile jest do rzutu. No i teraz ta awaria klimatyzacji i tutaj od razu jedną rzecz, którą dzisiaj gdzieś tam wynalazłem w internecie, mianowicie Jason Terry powiedział, że to nie jest przypadek, że Spurs już mieli w historii różnego rodzaju takie historie, że on grając tam czy to w barwach Dallas Mavericks czy innych zespołów spotykał się już z tym, że nie ma ciepłej wody w prysznicach, kiedyś, że podobno była cała plaga much w szatni. No przypomnijmy, że w tegorocznej serii, z tego co pamiętam chyba z Blazers, pojawił się także wąż w szatni gości.
Tak. Ja bym tutaj nie szukał może jak Jason Terry teorii spiskowych, mimo że Jason Terry to jeden z moich ulubionych zawodników. To są finały NBA i nie sądzę, żeby to robili, tym bardziej jeżeli chodzi o brak klimatyzacji, mając na uwadze to, jaki zespół oni mają, tak? A mają zespół dosyć, dosyć doświadczony, szczególnie ich liderzy, więc to na pewno nie działało na ich korzyść i z tego, jak ten mecz wyglądał, przecież oni przegrywali do czwartej kwarty i wydawało się, że może być z nimi krucho, dopóki nie posypał się LeBron James, ale tak jak powiedział Erik Spoelstra, to bardzo poważnie odpowiedział na takie dziwne pytanie, właśnie pytający dziennikarz zapytał go o to, czy to nie są jakieś teorie spiskowe ze strony Spurs, że to musiał być naprawdę niesamowity umysł, żeby coś takiego wymyślić, że tak, my odcinamy klimatyzację, żeby wyłączyć LeBrona Jamesa, bo na pewno go złapią skurcze, to troszeczkę, troszeczkę wybiega za daleko.
Też tak mi się wydaje, natomiast no wiadomo, historia zawsze ciekawa, tym bardziej, że te skurcze LeBrona Jamesa to nie jest coś nowego, to się pojawia praktycznie w każdym roku. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale w serii z Oklahoma City Thunder finałowej sprzed 2 lat, James też wtedy miał problem, tak, też wtedy miał problemy ze skurczami, też musiał być znoszony z boiska.
Tak, w meczu numer 4.
No i tak powiem Ci szczerze, trochę mnie to dziwi, że taki zawodnik, taka gwiazda nie jest w stanie być na tyle nawodniona, żeby mieć z tym problem, bo to jak sam zawodnik, jak sam James powiedział po meczu, to tutaj był problem z nawodnieniem jego organizmu, że on nie miał wystarczająco dużo płynów i przez to strasznie się męczył i przez to też no, nie mógł grać w końcówce, więc jeżeli to rzeczywiście tylko i wyłącznie jest kwestia płynów, no to to jest ogromny błąd ze strony i sztabu trenerskiego, i samego Jamesa, który być może za mało po prostu pił podczas timeoutu.
No nie wiem, czy to jest ich błąd. Z tego, co tak się dowiadujemy, to James z tymi skurczami to miał problemy już od praktycznie liceum. Nie sądzę, żeby sztab Miami Heat mógł zrobić coś więcej. Tak naprawdę nie mógł przewidzieć tego, że nagle odetną klimę i temperatura wzrośnie do, nie wiem, tam było 10 stopni Fahrenheit, to jest chyba 30 stopni, czy 31 stopni na nasze w czasie. Wiesz, LeBron James to jest duży człowiek i on naprawdę gra niesamowicie, ma taki ogromny silnik, a dla ogromnego silnika potrzeba dużo paliwa i tego paliwa czasem brakuje i ja nie wiem, czy potrzeba niesamowitego chłodzenia, najwyraźniej, dlatego właśnie tak to wygląda, tak, bo on ma ogromne możliwości, ale ma chyba jeszcze większe potrzeby niż wszyscy, żeby to całe ciało, które tam 130 czy ileś kilo mięśni, żeby to zasilić.
Potrzeba też chłodzenia przy takim silniku.
Czy mogli to przewidzieć? Nie sądzę i myślę, że jeden plus, jaki może z tego wyniknąć, jest taki, że LeBron James w meczu numer 2, o ile no, będzie na tyle zdrowy, na ile to możliwe, zagra, nie wiem, jak w meczu numer bodajże 6 z Bostonem 2 lata temu. Tak, gdzie już prawie Miami Heat znowu odpadło, LeBron się wkurzył, skoncentrował, rzucił ponad 40 punktów, a LeBron to potrafi, zresztą widać było po nim na konferencji prasowej, że
Jest nakręcony.
te pytania trochę jest nakręcony, trochę go irytują te pytania i on chce iść grać i będzie gotowy, tak? A jeżeli LeBron James to mówi, to o ile znowu, nie wiem, nie podwyższą temperatury <laughs> szatni Miami Heat, czy nie zrobią jakichś innych trików, chociaż nie sądzę, żeby one miały miejsce, to wtedy możemy zobaczyć naprawdę epicki występ LeBrona Jamesa w meczu numer 2.
No właśnie, bo tak jak sobie prześledzi, wracając już do samego, samego meczu może przejdźmy, zostawmy tą historię trochę na boku, to Miami Heat naprawdę dostali dobre wsparcie od wielu zawodników w tym meczu, bo i Chris Bosh był skuteczny, i Dwyane Wade w pierwszej połowie świetnie ciągnął drużynę, do tego Ray Allen dołożył się z trzema trójkami i paroma wejściami, i Rashard Lewis rzucił 10 punktów z tego co kojarzę. Zabrakło wsparcia trzech zawodników, którzy regularnie powinni też uczestniczyć w grze, czyli Chris Andersen, Norris Cole i przede wszystkim Mario Chalmers, który już dłuższy czas zmaga się ze swoją obniżką formy i na niego też narzekał Erik Spoelstra po meczu. Oczywiście wiadomo, że tak jak mówisz, LeBron James, jeżeli będzie zdrowy, to ja podejrzewam, że można spodziewać się takiego występu jak chociażby w meczu numer 7 ubiegłorocznych finałów, Czy w spotkaniu numer chyba 4 czy 3 tegorocznej serii z Brooklyn Nets rzucił 49 punktów. Także tutaj myślę, że po stronie Jamesa możemy być pewni świetnego występu. Ale co z tym Chalmersem, który miał być lekarstwem na Tony'ego Parkera?
Właśnie to jest dla mnie dziwne. Chalmers, ten mecz był dla niego koszmarem. O te faule łapał szybko i te faule niektóre łapał głupie. Nie wiem, wbiegał w zasłonę, takie faule z frustracji, faul w ataku, po takim dziwnym drive'ie. Szczerze mówiąc, całą serię zeszłą w finale konferencji on nie ma właściwie dobrego meczu, takiego.
On był cały czas w cieniu Norrisa Cole'a w serii z Pacers.
Cały czas był w cieniu, a przecież on w poprzednich finałach, w ostatnich szczególnie dwóch meczach zatrzymywał Tony'ego Parkera. On rzucał tam więcej punktów niż Tony Parker w obydwu meczach. I Mario Chalmers to potrafi, tym bardziej, że on nie musi ciągnąć zespołu, wystarczy, że będzie trafiał swoje trójki. Grał obrona, jest dobrym obrońcą i robił przechwyty, miał 3 przechwyty w te swoje 17 minut, ale ta frustracja, no, jeżeli ktoś jest fanem Miami Heat, to musi mieć nadzieję, że ta frustracja z niego zejdzie, bo Miami Heat potrzebują właśnie grającego równo Chalmersa i masz rację, dostali pomoc i naprawdę Miami Heat zagrali dobry mecz. Częściowo. Jeżeli się spojrzy jeszcze raz na ten mecz, ile spudłowanych rzutów z czystych pozycji. Ray Allen, który...
No dwie czy trzy trójki tak otwarte, że no po prostu no, jak rzut osobisty dla niego to powinno być.
Tak, spudłował cztery, na przykład Ray Allen spudłował 4 z czyściusieńkiej pozycji, 4 trójki z czyściusieńkiej pozycji. Rashard Lewis zaczął trafiać w drugiej połowie, a wcześniej też spudłował bodajże 2 czy 3 nawet trójki z czystej pozycji, które mógł trafić, ale szczególnie tu Ray Allen. To są takie małe punkty, ale po których szły akcje Spurs i szły łatwe punkty dla San Antonio Spurs. Właśnie przez takie pudła, czy też przez straty. Oczywiście Spursi tracili piłkę na potęgę, ale to co piąta ich akcja w tym spotkaniu to była akcja w kontrze. 21% bodajże akcji ich było w kontrze, a z kontry wynikały łatwe punkty i szczególnie dały się rozkręcić temu, którego występ stał pod znakiem zapytania, czyli Tonemu Parkerowi, który zaliczył po cichu może, ale dobry mecz, 19 punktów i aż 8 asyst, ale większość z tych punktów to były właśnie akcje z kontry, te floatery, kiedy on miał więcej miejsca, a to wynikało z jednej strony z tych strat, z drugiej strony z tych czystych, nietrafionych rzutów. Więc będą musieli oczekiwać, że i Chalmers się obudzi, ale i też, że będą jednak trafiać te swoje rzuty, bo Ray Allen na pewno to potrafi, a widzimy, że jest naprawdę w dobrej formie. Ta akcja coast to coast, ten wsad to naprawdę tak przypominało, jakby on miał z 10 lat mniej, niż rzeczywiście ma.
No właśnie i teraz Tak przechodząc na chwilę do Spurs, oni wygrali ten mecz czwartą kwartą, niesamowitą czwartą kwartą, ja nie pamiętam, było 14-16 z gry chyba, 6-6 za 3, praktycznie bezbłędna czwarta kwarta w ofensywie, ale przy tym te 23 straty zamienione na 28 punktów przez Heat.
Tak.
No i powiem szczerze, tak patrząc właśnie na te pierwsze trzy kwarty, na to, co przed chwilą powiedziałeś, czyli te wolne pozycje Raya Allena, Rasharda Lewisa i innych zawodników, to wcale Gregg Popovich nie może powiedzieć, że ten mecz się świetnie dla nich ułożył, bo oni mają naprawdę kupę rzeczy do poprawienia, bo to jest podstawa założenia przy grze przeciwko Miami Heat. Jeżeli LeBron James wchodzi pod kosz, atakuje, to muszą być też zamknięte pozycje na obwodzie, a Kawhi Leonard i Danny Green są w stanie w miarę ustać w obronie 1 na 1 z Jamesem i pozostawienie na czystych pozycjach Rasharda Lewisa czy Raya Allena to naprawdę Spurs mieli szczęście, że to się nie skończyło gorzej, bo naprawdę przy takiej liczbie oddanych rzutów, jak powiedziałeś, 4 Ray Allen, ze 2 co najmniej Rashard Lewis, to jest 6 trójek czystych, nawet żeby trafili połowę z nich. To jest kolejne 9 punktów i zupełnie inaczej się czwarta kwarta układa, pomimo tych bóli i skurczów LeBrona Jamesa.
Tak. Dokładnie. No na pewno myślę, że Gregg Popovich nie jest zbytnio zadowolony z tego, jak Spurs grali, a na pewno nie jest zadowolony z tego, jak Spurs grali, szczególnie w obronie w meczu numer 1, bo jednak no, okoliczności no, im sprzyjały. Kiedy LeBron James schodził już ostatecznie, to jeszcze Heat przegrywali dwoma punktami, a gdy schodził pierwszy raz, wygrywali dwoma punktami, tak? Z Jamesem na boisku byli na zero, bez Jamesa wiadomo na sporym minusie i mają dużo rzeczy Spursi do poprawy. Jednym graczem, który na pewno nie musi nic poprawić, jest Manu Ginobili, chyba o którym powinniśmy trochę powiedzieć, MVP tego spotkania. Szukał tego odkupienia po zeszłorocznych finałach, które mu kompletnie nie wyszły, poza tam jednym czy dwoma meczami. Niszczył w pick and rollach Miami Heat, ale niszczył no szczególnie swoimi umiejętnościami, może Heat nie grali aż tak zazwyczaj beznadziejnie w obronie w pick and rollach, ale po prostu Manu Ginobili znajdywał kąty do podań, był agresywny i trafiał swoje rzuty, trafił pierwsze trzy trójki, potem już nie, ale 16 punktów, 11 asyst, kontrolował ten mecz.
Chyba 6 czy 7 asyst tego w samej czwartej kwarcie.
Tak. I obsługiwał Duncana, obsługiwał Thiago Splittera, który musi być naprawdę szczęśliwy, że już poprzednia seria z Oklahoma się skończyła i znowu może grać większe minuty. Zagrał niby 23 minuty, ale był bardzo skuteczny. Pod koniec trzeciej kwarty zaliczył run 9 punktów, 9-0, 9 punktów z rzędu sam Splitter trafił po swoim rolowaniu, więc to naprawdę jest dobry znak. Dobrym znakiem właśnie nie są te rotacje w obronie, nie jest to, że Kawhi Leonard szybko łapał faule, zresztą Kawhi Leonard mało grał, mimo że miał 3 faule, zagrał 23,5 minuty.
Więc niektóre rzeczy muszą martwić i po tym meczu numer 1 naprawdę nie można zdecydowanie powiedzieć, że Spursi są dużo lepsi. Po prostu w tym meczu zagrali fenomenalną czwartą kwartę. Nie było w historii finałów kwarty z takim procentem rzutów. 14 na 16 w ogóle takich historii jest więcej, bo Tim Duncan jest jedynym obok Wilta Chamberlaina i Billa Russella, którzy w finałach rzucali ze skutecznością 90% i zaliczyli mecz 20-10, tak? Tam Bill Russell w 65, Chamberlain w 72 roku to zrobili. To wyglądało nieźle, ofensywa wyglądała nieźle, no poza tymi stratami.
No i teraz tak jak mówisz, do uruchomienia jest Kawhi Leonard, który po tych problemach z faulami nie mógł w ogóle wejść w rytm, nie grał w ofensywie zbyt dobrze, tam trafił jedną trójkę już praktycznie w garbage time. I Danny Green, który się włączył dopiero w czwartej kwarcie, oczywiście w najważniejszym momencie, chwała mu za to, bo dzięki niemu między innymi Spurs wygrali to spotkanie, ale żeby Spurs w drugim meczu byli od początku w grze na takim poziomie, na jakim chcieliby być, to i Green, i Leonard muszą być od samego początku na najwyższych obrotach i muszą być skuteczni od samego startu, bo LeBron James, podejrzewam, nie da im nawet najmniejszego marginesu na błąd. I tutaj też Popowicz musi szukać więcej efektywności od tych zawodników. I ja myślę, że jeżeli oni zaczną lepiej grać, to też zmniejszą się minuty Splittera, mimo tej jego dobrej gry. A co do Duncana, to ja myślę, że tutaj kluczem była właśnie słaba gra Chrisa Andersena. Bo Andersen dostał chyba 13 czy 14 minut tylko, nie był zbyt agresywny, nie potrafił bronić na tyle skutecznie Duncana pod obręczą i dlatego też tych minut było nie za dużo. A z drugiej strony nieźle w ataku prezentował się Chris Bosh, więc on dostawał te minuty. I powiem Ci szczerze, tak trudno mi znaleźć jakiś punkt zaczepienia dla Miami poza powrotem LeBrona Jamesa, bo zatrzymanie Tima Duncana znowu będzie dla nich dużym problemem. Tym bardziej, jeżeli tak łatwo pierwszą linię będzie mijał Tony Parker i Manu Ginobili będą znajdować pod koszem Duncana, bo tam go zatrzymać to już prawie nikt nie potrafi w lidze, nawet mimo tego jego wieku, co pokazał chociażby szósty mecz finału z Oklahoma City Thunder, kiedy on w końcówce parę razy ośmieszył Serge'a Ibakę.
Tak, no to będzie problem, chociaż ja bym tak jak ty nie martwił się tak o Miami Heat, bo oni, mi się wydaje, że nie byli tak daleko od wygrania tego spotkania, mimo tego, co wynik wskazuje, wróci LeBron. Myślę, że mają jeszcze troszeczkę więcej do poprawy i poprawią się. Myślę, że Andersen zagra lepiej. Zagrał małe minuty, był taki nieskoncentrowany, troszeczkę zagrał tylko właściwie jedną dobrą akcję, gdzie minął Duncana. To już było w końcówce, kiedy tam LeBron umierał. A w przypadku Spurs też Wydaje się, że gdyby tylko nie tracili tak piłek, to ten mecz z drugiej strony też mógłby być blowoutem. Ale jednak nie sądzę, żeby Miami w drugim meczu nie wróciło do gry. Tak obstawiam, że raczej będzie 1-1. Bo wiadomo, w czasie, kiedy jest Big Three w Miami, jeszcze przegrywając serię 0-1, jeszcze serii nie przegrali. Więc to jest taki zły znak dla Spurs. Dobrym znakiem dla Spurs, jeszcze do nich wracając, jest znowu <laughs> fenomenalna gra Borisa Diaw, który zaliczył, tak jak startersi mówili, chyba najbardziej efektywny, najbardziej spektakularny występ dwupunktowy w historii NBA.
Tak, plus 30, 10 zbiórek, 6 asyst.
Plus 30, ale on jest po prostu, ja mówiłem, że on przypomina jakiego Magica Johnsona z 96 roku, mogę mnie za to zabić, ale on naprawdę gra fenomenalnie. Po prostu jak on ma piłkę, on zawsze zrobi z nią przeważnie, zrobi z nią coś dobrego. Niby miał 6 asyst, ale jak Boris Diaw robi asystę, to się wydaje, że tych asyst ma dwa razy więcej niż to, co w statystykach widać, bo po prostu jest to takie efektowne i takie skuteczne przede wszystkim. I myślę, że w tej serii możemy zobaczyć jeszcze więcej minut dla Borisa Diaw, chociaż zagrał takie dosyć chyba rekordowe swoje 33 minuty i myślę, że na rzecz jego, a na niekorzyść Splittera rzeczywiście te minuty mogą pójść w zależności jak ta seria będzie się rozwijać. Dla Miami rzeczywiście, tak jak mówiliśmy na początku, Chalmers musi się obudzić, Andersen musi robić trochę szybsze rotacje, Spursi muszą naprawić klimę, zrobili to, <laughs> więc i LeBron będzie grał przez cały czas. Chociaż można się zastanawiać, czy jak LeBron byłby zdrowy, czy ten mecz i tak by, tego meczu i tak by Spursi nie wygrali, bo no złapali swój rytm w czwartej kwarcie, może nawet LeBron by tego nie powstrzymał, ale tego tak naprawdę nigdy nie wiemy, tak? To co było. Z LeBronem są na zero, kiedy LeBron schodzi z boiska, jeszcze mecz jest na styku, a kończą ten mecz bez LeBrona 26-9, tak? Więc to na pewno nie jest dobry znak, więc naprawdę tyle, ile jest historii po tym meczu numer 1, to tyle jest możliwych rozwiązań dla tych finałów.
Dlatego tak fajnie będzie wyglądać to dzisiejsze spotkanie numer 2. I tak się spróbujmy zastanowić, bo nie wydaje mi się, żeby były jakiekolwiek zmiany w pierwszych piątkach po obu stronach. Nie wydaje mi się też, żeby tak wcześnie w serii pojawiły się jakieś zmiany w rotacji, żeby na przykład, nie wiem, więcej dostawał minut Udonis Haslem, a mniej Rashard Lewis. Ja myślę, że tutaj zawodnicy, trenerzy będą trzymali się tego, co sobie wymyślili przed pierwszym meczem i dalej będą szli mocno w ten deseń, bo z jednej strony właśnie Spurs wygrali mecz, więc niby to było ok, pomimo tych paru mankamentów, które wspomnieliśmy. A z drugiej strony Heat mogą sobie powiedzieć, póki mieliśmy swojego najważniejszego zawodnika w grze, to byliśmy praktycznie na remisie. I dlaczego my mamy coś zmieniać, skoro też wszystko wyglądało do tego momentu naprawdę przyzwoicie, więc ja bym tutaj zmian zbyt dużych po obu stronach nie widział.
Tylko znowu wracamy do tych gdzieś tam bardziej zadaniowych zawodników, którzy powinni zostać uruchomieni bardziej i oni powinni dać większą tą iskrę, tak jak Chalmers. Brakuje mi też po stronie San Antonio z kolei większego wsparcia od ławki rezerwowych, bo poza Ginobilim to tam Belinelli trafił dwie trójki chyba, Patty Mills za bardzo, za mało tutaj wydaje mi się gra dobrze, więc tu bym też szukał trochę wsparcia ze strony właśnie Millsa, Belinelliego, trochę większego wsparcia, żeby Spurs trochę też ich uruchomili, bo to w pewnym momencie tej serii może się przydać, a takie trzymanie zawodników bez gry, bez minut może spowodować, że oni w tym momencie, kiedy będą naprawdę przydatni, mogą być zardzewiali.
Rzeczywiście, to jest prawda i jeżeli chodzi o Miami, to tak jak mówisz, grali naprawdę, nie grali źle i na pewno żadnych tutaj zmian bym się nie spodziewał. Poza, nie wiem, zmianami motywacyjnymi, żeby właśnie uruchomić szczególnie Mario Chalmersa i może Shane'a Battier, który niby grał 14 minut, ale ja go na boisku nie widziałem zbytnio. A ze strony San Antonio rzeczywiście Patty Mills niby trafił 3 swoje rzuty i zagrał 11 minut, ale mi się wydaje, że on może dostać trochę większe minuty, bo ja się obawiam, że Tony Parker w pewnym momencie, może nawet w meczu numer 2 zacznie coś się odzywać. Ja jestem przekonany, że w tej serii coś się zacznie odzywać w Tony Parkerze, jeżeli chodzi o tę kontuzję, że to może do niego wrócić, więc szczególnie tutaj ciężar będzie spoczywał troszeczkę na Millsie czy na Belinellim, ciężar tego, żeby coś więcej zrobić, chociaż naprawdę oni zdobyli 7 i 9 punktów, więc myślę, że to jest dobrze, ale no na pewno Spursi nie dostaną każdego meczu od Manu, takiego jak dostali w meczu numer 1, 16-11, więc Pop będzie musiał po prostu ich skoncentrować, zresztą oni na pewno to wiedzą, że nie mogą tylko polegać na Manu Ginobilim czy na Borisie Diaw, który znowu zagrał fenomenalnie, a w pewnym momencie też może troszeczkę smuknąć, chociaż mam nadzieję, że nie, bo ogląda się go świetnie, ale takich magicznych rozwiązań na mecz numer 2 nie ma za dużo. Poza tym, żeby bardziej dbać o piłkę i to do obu zespołów się tyczy. Bo z jednej strony można powiedzieć, że ta temperatura na to wpływała, bo jednak było dużo takich niedokładnych podań, zgubionych piłek, takich prześlizgujących się przez ręce, co prawdopodobnie mogło być uniknione w przypadku, gdyby były normalne warunki, a nie jak, nie wiem, w słupskiej hali Gryfia jeszcze kilka lat temu, gdzie też klimy nie było i było rzeczywiście jak w piekle. Teraz w ogóle tak nie jest.
Więc tutaj magicznych rozwiązań nie za bardzo widzę, poza właśnie poprawą taką minimalną poszczególnych graczy z obydwu stron, szczególnie właśnie ze strony Miami Heat.
Dobra, kończymy. Na sam koniec jakieś takie małe typy. Ja obstawiam, że dzisiaj Miami wyrównają po może nie świetnym meczu LeBrona, ale takim na 30 punktów i strzelam, że dzisiaj 5 trójek trafi Rashard Lewis.
Ja obstawiam też, że wygra Miami i LeBron po prostu ma coś do udowodnienia. Ma coś do udowodnienia chyba swojemu synowi. Mam nadzieję, że jego syn go nie zjechał, a może i dobrze, że go znowu <laughs> zjechał po mecz numer 2. Tak, jak zjechał go po mecz numer 5 z Pacers, gdzie rzucił 7 punktów LeBron. Więc ja też obstawiam, LeBron zagra dobry mecz i myślę, że Ray Allen już zacznie trafiać z tych pozycji, które będzie miał. Troszeczkę obudzi się Mario Chalmers i myślę, że ten mecz to będzie taka wygrana Heat i może nawet ten mecz nie będzie aż tak blisko, chociaż tego bym sobie życzył, bo wtedy najlepiej się to ogląda przez wszystkie cztery kwarty, ale mając na uwadze te drużyny, nawet jak w meczach tych ekip jest blowout, tak jak było w zeszłych finałach, to jednak te mecze fajnie się ogląda i tego bym sobie przede wszystkim życzył. A jak będzie 1-1, wiadomo, że już mamy gwarantowany mecz numer 5, a wszyscy chyba chcą, żeby to się skończyło w siódemce, więc oby tak było.
Dokładnie. Na tym dzisiaj kończymy. Byli z wami Piotrek Zarychta.
I Karol Milcarz.
Do usłyszenia.